Siemanko, z tej strony Grzegorz, witam Was w kolejnym odcinku. Jest to jedenasty odcinek z rzędu chyba. No i jak wiadomo, nowy tydzień, dzisiaj poniedziałek, dzień klatki, więc jedziemy, robimy tą klatkę. Zobaczycie później w przebitkach, jak to mniej więcej wygląda. W poprzednim tygodniu dodałem parę, do, parę nowych filmów. Cieszyły się w miarę popularnością. E, w miarę popularnością. Jeden film osiągnął prawie siedemset wyświetleń, więc nie jest źle. Lajki, komentarze, dużo subskrypcji doszło w tamtym tygodniu. Dzięki tym co, co drugi dzień dodaję te vlogi i widzę, że jest skuteczność, skuteczność zwiększa, zwiększona jest. Dzięki Wam wszystkim za, za danie tych subskrypcji, komentarzy, lajki. Liczą się dla mnie. Zwiększa na pewno to w jakiś stopniu yy, popularność mojego kanału. Zasięgi się zwiększają. No i tak, dalej co? Będziemy dzisiaj robić tą klatkę. Zrobię ją, na pewno będzie skos, dół. O ile będzie dużo miejsca na siłowni, zobaczymy, jak to w ogóle dzisiaj będzie wyglądało, bo wiadomo, poniedziałek to jest dzień klatki, narodowy dzień klatki, więc wszyscy klepią klatkę. I dodamy dzisiaj biceps. Treningu cardio, tak wiadomo, jak podczas każdego mojego, każdej mojej sesji treningowej kończy się on, kończy się ona treningiem cardio, minimum pół godziny do czterdziestu pięciu minut. I co oprócz tego? Na pewno w, w czasie, kiedy nie mam treningu, czyli czas dni beztreningowe, będę starał się też dodawać jakieś może materiały. Zobaczymy, na ile mi ten czas, czas, czas mi pozwoli. I zobaczymy, jak będę mógł coś nagrać. Coś fajnego, bo takie głupoty wrzucać, znaczy głupoty, coś bez sensu wrzucać to też nie ma za bardzo po co. Ale na pewno, tak jak już wcześniej powiedziałem, będą to minimum trzy vlogi związane generalnie z siłownią, z tym, co, co tam się dzieje, i myślę, że za niedługo będę też wrzucał y, to, to, y, też moją aktualną wagę, jak się zmienia. Wtedy będę mógł na bieżąco kontrolować to. I to będzie co tydzień na pewno. Taka wrzutka z, związana z moją utratą wagi. Zobaczymy, czy coś tam w ogóle będę tracił wagę, bo nie powiem, że woda mi się ostatnio też zatrzymała w organizmie i nie tracę tych kilogramów, ale bynajmniej yy, może nie tracę kilogramów w sensie takim, że na wadze tego nie widzę, ale na ubraniach widzę, więc chyba jest, chyba jest dobrze. Warto, warto poświęcić tą godzinkę czasu dziennie na jakąś aktywność tam fizyczną, bo to na pewno dużo daje, tak jak w moim przypadku. Dodatkowo staram się nie jeść tych węgli w takiej ilości, jak jadłem przed, kiedy zacząłem tyć.
No i co, myślę, że jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to możecie zostawić łapkę w górę, komentarz. Jak ktoś jest nowy, to subskrypcję, dzwoneczek, wiadomo, żeby było powiadomienie o nowym jakimś filmie, który dodam. W tym tygodniu na pewno będzie jeszcze trening. Dzisiaj są klatka plus biceps. W środę będzie, będą plecy plus triceps, tak połączę to w ten sposób. A w piątek prawdopodobnie będą to barki, znaczy nie prawdopodobnie, tylko na pewno będą to barki. Może dodatkowo dorzucę sobie brzuch. No, zobaczymy, jak, jak będę na siłowni i jak będzie, jaka będzie możliwość yy, rozwoju sprzętu, nie? Czyli czy będzie dostępny ten sprzęt, który będę miał akurat w danym, w danym momencie będzie mi potrzebny do ćwiczeń. Jak nie, to nie, no po prostu, no to każdy się, każdy się dostosowuje do tego, co się, co ma, więc yy, zobaczymy, co się uda zrobić. Staram się też robić dużo powtórzeń i myślę, że ta ilość powtórzeń też wpływa na to, że tam coś spalam tego tłuszczu, ale równocze- równocześnie też buduję w jakiś sposób ten mój szkielet mięśniowy, a czy szkielet, buduję tę podstawę pod ten szkielet mięśniowy <clears throat> i staram się, żeby jak najbardziej doprowadzić do upadku mięśniowego, to też jest dla mnie bardzo ważne, żeby czuć po prostu, że trening został wykonany prawidłowo, bez żadnych tam, nie wiem, niedociągnięć. Wiadomo, że czasem się zdarzają dni, w których, w którym się nie chce, bo no, są takie dni, że nie, nie idę, nie chce mi się, po co mam tam iść. Każdy ma pewnie takie dni, nawet profesjonalni sportowcy, to jest, nie ma takich chyba po prostu y, ludzi, którzy idą tam, bo, bo zdarzają się pewnie jakieś wyjątki, ale większość to takich ludzi jest, że przychodzą, przyjdzie nowy rok w styczeń i oni zaczynają ćwiczyć. No i są miesiąc na siłowni i po miesiącu dzieją się cuda tego typu, że oni już rezygnują, kupują karnet na miesiąc albo na pół roku, czy tam, nie wiem, na trzy miesiące, miesiąc pochodzą i koniec. No. To jest właśnie ta motywacja, dla mnie to jest bardzo istotne. Nagrywając wam te filmy, dostarczam sobie w jakiś sposób motywacji, bo ludzie, którzy to oglądają, liczą, że będę co jakiś czas wrzucał te filmy. A jak nie będę, nie będę wrzucał przez pół roku, to wiadomo, że albo nie ćwiczę, albo przez to wrzucać. To też jest yy, z tym związane. Ale generalnie, tak jak teraz już jestem yy, miesiąc czasu po tym przerwie dwumiesięcznej, dwumiesięcznej związanej z tą kontuzją, którą miałem, <clears throat> coraz lepiej się czuję. Motywacja jest, siła wraca, wytrzymałość również. Zauważyłem, że poprawia się sylwetka. Dlatego nie poddaję się i ćwiczę. Zobaczymy, ile mi starczy tej motywacji, czy nie przyjdzie jakiś okres załamania. Wiadomo, jak to jest w życiu, że o, nie chce mi się i nie idę. No ale niestety, jeżeli w moim przypadku przestaję ćwiczyć i nie idę już na tą siłownię, to może się skończyć to bardzo źle, a mianowicie wró- wróceniem do tej poprzedniej wagi albo, nie wiem, zalaniem się tak tłuszczem, że to jest masakra.
I chciałem wam jeszcze powiedzieć, że wszystko to robię po to, żeby się jakoś w jakimś stopniu rozwijać. To nie tylko sama siłownia, ale też ten montaż, mm, sama rozmowa tutaj do tego aparatu też jest w jakimś stopniu kształcąca na pewno, bo uczę się cały czas, nie wiem, łapię się też za te słówka, które często się powtarza, na typu, tego typu na przykład, na przykład no i co, albo nie, nie wiem, jakieś inne typ, tego typu y, słownictwo. I zauważyłem, że na pewno jest jakaś poprawa. Ostatnio sobie tak z ciekawości zobaczyłem ostatni mój vlog, znaczy pierwszy mój vlog, który dodałem y, na, na tym kanale. O ja cię pierniczę, jeszcze wtedy miałem akurat inny telefon, znaczy, bo ja nagrywam, nagrywam generalnie telefon, miałem słabszy telefon, bez żadnej tam stabilizacji, bez żadnego cztery K, bez niczego, więc też jakość na pewno poszło do góry. Z góry wam wszystkim dziękuję za aktywność. Widzimy się w jakimś, widzimy się w następnej wrzutce, a teraz już w tym momencie idę na siłownię i zobaczycie wrzutki z siłowni.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the Highways, till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through
No i witam w następnej wrzutce. Jestem już po treningu. Uważam, że dzisiejszy trening y, udał się w stu procentach. Zrealizowałem plan tak samo w stu procentach, to co zamierzałem, to zrobiłem. Ewentualnie mogę dorzucić więcej cardio, bo dzisiaj było trzydzieści minut do co, bo po treningu. Myślę, że będę robił czterdzieści czterdzieści pięć minut. Zobaczymy, na ile miał czasu oczywiście. Ale tak, same ćwiczenia robiłem, tak jak już wcześniej Wam powiedziałem, yy, z przerwami około trzydzieści sekund. To jest maksimum, które mam pomiędzy seriami. I każda seria po dwanaście ruchów. Trzy ćwiczenia na yy, klatkę plus yy, jedno ćwiczenie na biceps. Mogłem dołożyć jeszcze jedno na biceps, ale mało czasu mam dzisiaj generalnie i musiałem się spieszyć dosyć. Dlatego kończę już ten dzisiejszy vlog takim podsumowaniem tych ostatnich dziesięciu, które wrzuciłem, więc no, jest postęp. Na pewno zauważyłem, że dużo więcej ludzi ogląda te filmy. Dziękuję Wam serdecznie i zachęcam wszystkich nowych do subskrypcji, a starych widzów, którzy już wracają y, y, systematycznie, do zostawienia łapki w górę, komentarza. No i do, do zobaczenia w następnym vlogu. Dziękuję, do zobaczenia.